Ja pierdolę.
Nie mam kurwa pytań. Dna nie widać, tak zakurzył. Nie mam, Jacek, kurwa pytań.
A idź pan w chuj. Po co ja tu chodziłem, jak oni tu jeżdżą jak chcą? Po co kazałeś mi tu iść, jak ty wjeżdżasz jak chcesz?
Ty nie na ten... Na pewno nie jesteś z Zielonej Góry, bo tam tak nie umią.
Kurwa, dobrze się jesteś zielony?
No, no.
Dominik, on tu wjechał, kurwa, jakby dla dzieci było.
Kurwa mać. Oddechu nie zdążyłem złapać.
On tu, kurwa, 5 razy wjedzie, a ja nim tu wejdę.
Ale powiem tobie.
No ja też zejdę na dół, wiesz?